Witam Państwa serdecznie. Um, witam Was serdecznie, chociaż część osób nie znam. Um, sprawdzę połączenie dzisiaj. Wczoraj miałem trochę kłopotów, ale może dzisiaj nie będzie. Miejmy nadzieję. Ja mam taką nadzieję w każdym razie. I nadzieja została, była podstawna, bo nie mam dzisiaj e, kłopotów, więc okej, technicznych. <laughs> Okej, jeszcze sprawdzę, czy mnie tutaj widać na tej odległości, bo zmieniłem troszeczkę odległość, jakoś tak ułożyłem matę w innym stop- miejscu. O, jestem chyba dość daleko, więc okej. To się zbliżyłem troszeczkę i okej. O, na początek po przeciągajmy się troszeczkę. O, poprzeciągajmy się. O, o, różne partie. O, tak jakbyśmy w łóżku się przeciągali. O, a jak się przeciągamy, to otwieramy usta, robimy. O, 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 tak. Tak, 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 tak. Podnieśmy pięty do góry i opuśćmy. I tak troszeczkę o, rozluźniając górną część ciała. Można poskakać, a można tylko podnosić pięty o, i rozluźniać ciało. Można też nie tyle podnosić pięty, co uginać kolana. O, o, otwórzcie usta, wydajcie o, dźwięk z wydechem. O, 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 o. Rozluźnijcie brzuch, rozluźnijcie barki. O, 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 o. Podnieście ręce do góry troszeczkę. O, rękami też poruszajcie. O, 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 dobrze. O, i teraz troszeczkę kolanami. A, żeby rozruszać przystawy kolanowe. O, O, w jedną stronę, w drugą stronę. Kilka obrotów. Dobrze. O. Teraz stojąc na prawej nodze, na ugiętym kolanie, wykorzystajmy do tego, żeby nie stać na prostym, tylko ugiętym. Wtedy już od razu mięśnie troszeczkę pracują. Lewy, lewy kostka, lewą kostką robimy obroty. O, ale cały czas tutaj luźno, na górze luźno, w jedną, w drugą stronę. I druga noga. O. Ugięte lewa, lewa noga jest zgięta. O. Na krawędziach stóp. W moim przypadku prawa zewnętrzna, lewa wewnętrzna. I zmieniamy. Będąc na krawędziach, postarajcie się rozluźnić e, kostki. O, i druga strona, jeszcze raz. Prawa zewnętrzna, lewa wewnętrzna. Ugięte kolana. Nie róbcie tego na wyprostowanych nogach, na ugiętych. I przechodzimy w drugą stronę. O. Ok, teraz uginamy prawą nogę, lewa jest na, o, na pięcie i chcemy rozciągać tył, ale nie maksymalizować, co delikatnie, po prostu być w tym miejscu, gdzie czujemy naciąganie. O. O. Ja tutaj muszę ściszyć, bo ten podgłos nie wyciszyłem za bardzo. Ok, i zmieniamy druga noga. Czyli teraz lewa jest ugięte kolano, prawa napięcie i o, dajemy w dół. Podnieście palce do sufitu, szyję rozluźnijcie i tyle, ile czujecie, że jest naciąganie, nie więcej. O, i luźny oddech, rozluźnijcie oddech. Wydajcie troszeczkę dźwięku. O, o, nie ciśnijcie, jesteśmy poranek. Bądźmy delikatni dla siebie, uważni na swoje ciało. Szerzej stańcie, stańcie jeszcze szerzej. Ugnijcie prawą nogę. O! I teraz naciągamy od pachwiny do kolana. O! I druga noga. Od pachwiny do kolana. O!
Ok, teraz stańcie, jeżeli na tej szerokości lub jeszcze szerzej i opuśćcie tułów w dół. Ja mam tutaj tego swojego, ach, ten swój nadajnik, który zgniótłbym. O właśnie, i puśćcie luźno tułów. Kolana są lekko ugięte, stopy są równoległe do siebie i puszczamy luźno tułów. O, tak. Można czuć również, że nogi na takiej szerokości bądźcie, żeby poczuć, że nogi też się pracują, rozciągają. Teraz mogą być zewnętrzne części e, nóg, albo też okolice kolan. Ja czuję też w miednicy naciąganie. O, i puszczamy luźno tułów w dół. Na tyle, żeby czuć naciąganie. Jeżeli czujecie za bardzo rwanie, to troszeczkę mniej. O. I zmniejszcie odległość nóg i podnieście się do góry. O. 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 Okay. O. I zacznijmy obracać barkami. Na przykład e, ja zacząłem do przodu, można zacząć do tyłu lub jakikolwiek ruch, bar, żeby ruszać barkami. Czy to jest duży ruch, czy mały. Sprawdźcie, jakiego wy dzisiaj potrzebujecie. Jak stoicie, to jaki ruch potrzebujecie. Może ktoś będzie potrzebował machać rękami, całymi rękami. Szukajcie swojego ruchu w jedną, w drugą stronę. Ruszyć barkami, ruszyć obręcz barkową. O, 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 i ale oddychać, nie zrobić tego na zacisku oddechu. O, o, dobrze, dobrze, dobrze. Teraz pomasujmy troszeczkę szyję. Tutaj, jak czy podpieram głowę o, o jedną rękę i drugą tutaj wzdłuż szyi pomasujmy. O. Są miejsca, które są często napięte. O, tak, masujemy. O. O.
I też to połączenie, jak się kość czaszki kończy z szyją. O. Dobrze. O. Podnieśmy teraz barki do uszu. A. Kolana ugięte i w dół. O. I jeszcze raz do góry. A, jak boli, jak, jak jest dyskomfort, to troszeczkę ponarzekajcie. A, i puśćcie w dół. O. I tak kilka razy. O. O, z dźwiękiem. Dodajcie dźwięk. O. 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 Dobrze. Teraz puśćcie, stojąc na ugiętych nogach, przechylcie się w lewo. W ten sposób mamy bardziej dostęp do lewego barku i w, i w kaptury, taką ręką jak, jak y, ogon rybi. To nie jest mocno uderzająca, taka po prostu pouderzajmy troszeczkę w kaptury tutaj. Nie w łopatki, nie w sam bark, co w kaptury. O. I druga ręka. Czyli jak się przechylimy, to będziemy mieć dostęp do luźnych, do luźnych lub napiętych, ale do kapturów lepszy. O. O. Okej. O. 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 Teraz jeszcze o. Och, troszeczkę rękami pomachajmy. O. Okej, to teraz wejdźmy do łuku. Dzisiaj zrobimy łuk taki, ja proponuję, żeby podnieść ręce do góry, ugiąć kolana. Zwróćcie uwagę, są ugięte kolana, stopy na szerokość bioder klasycznie, szerokość stopy równoległe i podnieście wysoko ręce, tak, że po prostu chcemy wysoko podnieść. Jakby jeszcze nawet e, nadgarstkami idziemy do sufitu, jakbyśmy chcieli nadgarstkami dojść. Czyli stoimy, stoimy tutaj i, i teraz na ugiętych nogach, pię-, nadgarstkami idąc do sufitu, ale, pię-, ale stopy mając ugięte, nie stopy, tylko kolana, przepraszam, idziemy miednicą do przodu, ale barki, ręce cofną się do tyłu, ale barki niech będą w stałym miejscu nad piętami. I oddychamy. I ciągnijcie e, nadgarstkami do sufitu.
Kolana mocno ugięte, miednica trochę do przodu. I klatka piersiowa idzie do góry, ale nie wycofajcie wtedy miednicy. Miednica nie jest na maksa do przodu napięta, ale jest przesunięta do przodu o dziesięć centymetrów może. A. I oddychamy. A. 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 Okej. I puśćcie luźno. O. Dobrze. O, i teraz wejdźmy do uziemienia skłonu, stopy na szerokość bioder, równoległe, ugięte kolana.
I opuśćcie tułów w dół. Ach. Luźna szyja. Jeżeli nie dostajecie do ziemi, to nic nie szkodzi. Jeżeli dostajecie, to nie opierajcie się za mocno na rękach, tylko dotknijcie rękami ziemi. I teraz delikatnie uginajcie kolana i prostujcie je. Jakbyście chcieli miednicą wtedy prostując e, iść do sufitu, ale nigdy nie wyprostowujcie do końca. I tak troszeczkę w dół i do góry. O, w dół. O, i do góry. O, w dół i do góry. I sprawdźcie, w którym miejscu, na którym ugięciu kolan pojawia się u was wibracja. Jeżeli się gdzieś pojawia, to tam pozostańcie dłuższą chwilę. Jeżeli się nigdzie nie pojawia, to po prostu wybierzcie sobie miejsce i powiście. Ważne jest, żeby szyja była luźna, żeby barki były luźne, żeby swobodnie płynął. Wdech, wydech. O, tak. Sprawdźcie barki, czy się nie napięły. O. O. Luźna szyja. Teraz ugnijcie troszeczkę więcej kolana i powoli krok po kręgu podnosimy się do góry. Szyja cały czas luźna, dopiero jak jesteśmy tułowiem wyprostowani,
To szyja podnosi głowę do góry. O.
O. O, ugnijcie kolana i troszeczkę jeszcze szyją, głową po, powędrujmy w jedną stronę, w drugą, tylko tam, gdzie czujecie się komfortowo. Nie róbcie tego na siłę, jeżeli gdzieś boli, to omijajcie to miejsce, to jest bardzo wrażliwe miejsce. A, nie chcemy się uszkadzać. Ta praktyka ma być dla zdrowia, a nie żeby się uszkadzać. O. O. Okej. O. O. Rozluźnijcie na końcu troszeczkę dolny brzuch. A, puśćcie go, żeby się z oddechem wypełnił. Mógł puścić. Rozluźnijcie barki, ugięte kolana. O, i dziękuję na dzisiaj. Dla przypomnienia, jakby ktoś chciał dłużej popraktykować, to dzisiaj od dziewiętnastej trzydzieści na kanale Instytut Analizy Bioenergetycznej będę prowadził dłuższą praktykę trzydziesto, trzydziestopięciominutową, czterdziestą, zależy ile tam wyjdzie. Ok, dzięki na dzisiaj, zapraszam jutro. Cześć.